Hej, cześć, witajcie, z tej strony GameSim. Dzisiaj sobie zagrałem w Cities in Motion dwa i w tym odcinku zajmiemy się budową linii tutaj. Właśnie tutaj zbudujemy jakąś linię. Jeszcze nie wiem do końca jaką, ale myślę nad trolejbusową, ewentualnie autobusową, po prostu reszta się nie, nie będzie zbytnio opłacać. Ale linia wygląda na bardzo ciekawą, bo jest tu po prostu dużo budynków mieszkalnych, dużo budynków przemysłowych, dużo budynków takich chyba ośrodków generalnie, no takich biurowych, szpitali, takie rzeczy. Więc tak, ale najpierw czekamy, aż ta, ta misja mi się ukończy. Aż widać dziewięćdziesiąt osiem procent już przewieźć stu pasażerów. Ta linia tro, tro, ten trolejbusowa, o właśnie, bo bardzo opłacalna ta linia trolejbusowa i wspaniale, cudownie, nikt nie zrobi, nie zrobiłby tego lepiej. Dziękuję. Mo-, moje biura są teraz chlubą firmy, no to cieszę się. E, no i tak. E, więc zajmiemy się tu budową. No chyba zrobię tą, e, linię autobusową. No tak, tutaj trochę tramwaje mi się nie zaczynają u-, opłacać. Ale zrobię w następnym odcinku, albo w jednym z następnych, że po prostu stąd będę brał pasażerów jeszcze i przewoził ich tu. Po prostu nie mam na razie jak tego robić. No więc jak, no chyba, to chyba mi się najbardziej opłacać na razie tutaj będzie, e, autobus dać. Ale muszę jeszcze zobaczyć dokładnie. Budynki. No tak, widać zresztą, jak kolorowo tu jest. Są jakieś tutaj, e, różne takie, e, do turystów, czyli do miejsca pracy. No, no, ale generalnie są miejsca pracy, usługi, czyli właśnie dla turystów. Usługi tutaj dużo jest, usług tutaj szczególnie jest dużo miejsc pracy, jest dużo domów, więc ta linia naprawdę będzie opłacalna. Więc myślę, że możemy faktycznie zaryzykować na autobus dać. W ogóle ten dom jednorodzinny tutaj sam, pomiędzy kuźnią i kuźnią, nie? Więc generalnie chyba zostawię sobie to, żebym dokładnie widział właśnie, gdzie dawać te przystanki autobusowe. Ale najpierw trzeba byłoby gdzieś dać linię, czyli, yy, sam, sam generalnie zajezdnię. No chyba tutaj dam, po prostu jest najwygodniejsze miejsce. Pyk. No to zajmiemy się samymi przystankami, więc widzimy się po krótkiej przerwie.
No dobrze, chyba przystanki już są wybudowane. Nie zamierzam też, yy, też tej linii jakoś super d-, długi robić. No po prostu nie ma sensu. Na razie przynajmniej. Może później właśnie rozbuduję, jeśli się zostanie opłacalna. I faktycznie będzie się opłacać coś robić. Tutaj, bo widać, przestrzeń jest. W sumie to chwila. Jeszcze to przebuduję trochę, bo po prostu czuję, że to jeszcze mogę trochę z tego wycisnąć. Dobrze, tym razem już jest całkiem pokryte. E, więc generalnie powinno być ok. Tylko chwila, tutaj ten przystanek przestawię. No i to teraz już łączymy te przystanki w linię. Tylko chwila, wyłączę sobie to. Okej. Chwila, czekajcie, nowa linia. Znaczy nowa misja. Dzień dobry, mówi Elena z działu P R. Nie chcę się wtrącać do twojej pracy, ale przydałoby się poprawić reputację naszej firmy. Dzięki. Nie. Nie. Jakby ja już mówię, ja tego po prostu nie poprawię, bo to jest naprawdę trudne. A nie chcę sobie specjalnie ru-, rule setów, czyli tych ułatwień wgrywać na razie. Eee, bo po prostu one są trochę za łatwe czasami. Więc jakby nie.
Ile to potrwa? osiemnaście godzin. Of course. Ale nie wiem, czy tego po-, tak szczerze później nie podzielę. Właściwie tak jak samo jak miałem zrobić, e, z tramwajami. Ja z tramwajami to zrobię. Ale chwila, w sumie... W sumie to zrobię już to z tramwajami, po prostu... Bo one po prostu mi się nie opłacają, widać. Po prostu ta linia jest za długa. Jest tak ewidentnie za długa. Widać, że są tu się budy... Tu się po prostu biurowce pobudu-, pobudowały, nie? Tak znikąd dosłownie. Te budowanie budynków, nie? To jest unbelievable. Budyn... Po prostu taki kuźni biurowiec, czy albo drapacz chmur, nie? To jest... <laughs> Czasami w tych grach to jest po prostu... Ech. Ale przynajmniej wygląda nieco to ciekawiej. Jak chodzi ten i wiadomo, jest lepsze dla naszego biznesu, of course, bo po prostu im więcej takich drapaczów chmur, tym więcej zarabiam. Eee, więc tak, co to jest? Droga dla pieszych. Jak za mało miejsca pod budowę, ja cię... O, coś takiego. A się coś takiego chcę zrobić. Ha. Chwila. Zobaczymy, czy, po, czy pod to będzie można zrobić. Jeśli tak, to będzie bardzo ciekawe, nie? Dobra. A że tu tak. Tu tak, o. No i tak, tu będzie po prostu taki jakby przystanek. Tak, tak. Chwila. Co jest? A, super.
Ej, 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 ej. Czyli muszę z tym chodnikiem chyba. Chwila, to z tej strony. Chwila, my to już robimy. Co jest? Eee. To widzimy się, jak, jak to wykombinuję po prostu, bo to jest ach, męczące. Dobrze, więc już wykombinowałem, jak tutaj widać. E, ostatecznie musiałem tak zrobić, czy tą drogę, bo jednak jakoś nie lubi to. Kasujemy tą linię. Jakoś nie lubi po prostu to o, właśnie takich e, po, nie wiem, połączeń, że tutaj dajemy cho-, na chodniku tramwaj, czy jak się, to, to się nazywa chodnik, ale to, tak, tak naprawdę to może dać e, tramwaje i po prostu sobie będą jeździć, no. Coś jak się na przykład, nie wiem, w centrach miast czasami widzi. Właśnie na, na rynkach jakiś czy coś, no coś takiego to jest. To nie wiem dlaczego. Aaaa. No nie, po prostu. Ej, dałam złe przystanki, nie? To jest... Aaaa. Dobra, zostałem to już mi się nie chce tego zmieniać na chodniki zaś. Eee, dobra. To nie tak.
Dobra, jedną nie mamy zrobioną. Teraz robimy jeszcze drugą taką dodatkową. Czyli dodatkową, no. Drugą po prostu, żeby tutaj dru o, drugą część miasta robiła. Pewnie z autobusami zrobię coś podobnego. Po prostu czuję, że e, tamta linia będzie za długa i po prostu też podzielę na dwie linie jakby tamtą część miasta. Zrobię tak, że po prostu tutaj e, dam i pyk tutaj. No i mamy już dwie linie. E, tylko chwila. Trochę żem zawalił, bo mogę od razu dać tutaj, żeby pojechał na tą, ale ten, ale później by o tym ten jest. Dobra. Zostawię to tak. Mm. Niech sobie tutaj na razie wyjeżdżają. Jak widać. No i co, mam, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Że chcielibyście takich więcej. No, powiedzmy, że nie jest najlepiej z linią autobusową, ale myślałem, że będzie gorzej, tak szczerze. A, bo tak, bo, bo autobusy nie jeżdżą, to...
Dobra. Zapomniałem kompletnie o autobusach, nie? Mm. Więc tak, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Chcielibyście taki więcej. No i co? Cześć!